Zanim zaczniemy, przypomnijmy sobie, czym jest w ogóle triangulacja. Triangulacja ma miejsce, kiedy w nieporozumienie dwóch osób, najczęściej w obrębie rodziny, włączana jest osoba trzecia. Toksyczni ludzie bardzo lubią używać triangulacji z wielu powodów. Przede wszystkim chcą, żebyś w siebie zwątpił i zaczął kwestionować swoją interpretację rzeczywistości. Jeśli toksyczna osoba powie: nie wiem, o co chodzi, rozmawiałem o tym z moją przyjaciółką i ona nie widziała nic złego w tym, co zrobiłem. Wtedy możesz pomyśleć: no cóż, jeśli ona się z nim zgodziła, to może ja źle to wszystko odbieram, a może problem leży po mojej stronie. Popapraniec, popaprańczyni chce też sprawić, że poczujesz się paranoikiem, jakby wszyscy byli przeciwko tobie. Jeśli więc toksyk powie: nawet rozmawiałem o tym z twoim bratem i był zaskoczony, a nawet zawiedziony, że tak się zachowujesz. Możesz być zły na swojego brata, ponieważ ma być wobec ciebie lojalny i ostatecznie może to pomóc toksykowi w odizolowaniu cię, gdy zacznie w ten sposób zwracać ludzi przeciwko tobie. Poza tym wszyscy wiecie, że toksyczne osoby zawsze muszą mieć rację, a to może pomóc im wyglądać na to, że mają rację i wesprzeć ich narrację. Jeśli więc popapraniec powie: rozmawiałem o tym ze wszystkimi moimi przyjaciółmi i wszyscy się ze mną zgadzają, tylko ty tak myślisz. To sprawia, że wygląda na to, że mają rację, ponieważ mają zespół ludzi, którzy rzekomo się z nimi zgadzają. Jest to także sposób na dewaluację i wywołanie poczucia, że z kimś konkurujesz. Jeśli zaś toksyczna osoba powie: mojej byłej spodobał się mój pomysł na biznes, wspierała mnie cały czas. Czasami zastanawiam się, dlaczego nam nie wyszło. Może to spowodować, że zaczniesz się bardziej starać i dawać więcej, aby udowodnić toksykowi, że jesteś tak dobry, jak twój były. Ma to również wzbudzić zazdrość. Toksyczni ludzie uwielbiają widzieć, że jesteś zazdrosny. Wreszcie pomaga to popaprańcowi, popaprańczyni zdobyć władzę i kontrolę oraz zostać marionetkowym władcą twojego umysłu. Toksyk może również powiedzieć: rozmawiałem z moją mamą, rozmawiałem z twoją mamą, rozmawiałem z twoimi przyjaciółmi, rozmawiałem z twoimi kolegami. Wszyscy się ze mną zgadzają. Jesteś jedyną osobą, która widzi to w ten sposób. I to jest doskonały sposób, aby cię zdenerwować, zgaslightować oraz unieważnić i odrzucić twoje uczucia, tak abyś się zamknął, a on znów miał władzę i kontrolę. Kochani, nie dajcie się na to nabrać. Bardzo was proszę, bądźcie czujni.